No siema, kochani. Dzisiaj, kiedy już się napatrzyliśmy na zachmurzone morze, czas by się napić kawy, ale jak wiadomo, nad morzem kawa nawet niektórych wyrzuca z lokali. Trzeba prostszy sposób. Termosik i jedziemy. Czarna kawa rozpuszczalna, kupiona w sklepie. Woda niestety również też droższa od benzyny. Paczka ciastek, wafelków takich za 2 złote mlecznych i można się napić kawy w przepięknym pejzażu morskim. Wszystkiego dobrego. Cześć. Do zobaczyska w realu. Subskrybujcie mój kanał i dowiecie się jeszcze wielu bardzo ważnych rzeczy, jak można spędzić wakacje nad morzem.